Świat wstrzymał oddech. Niebo nad Turnberry, elitarnym klubem golfowym w Szkocji, zasnuły ciemne chmury. W powietrzu czuć było napięcie, a w kuluarach szeptano o decyzjach. To nie był czas na mistrzostwa w golfie. To był moment, który na zawsze zmienił losy Europy. Prezeska Komisji Europejskiej, Ursula von der Leyen, stanęła tam. Została zmuszona do podpisania haniebnej, wręcz upokarzającej umowy. Jej oblicze zmęczone i bezsilne. Co jeśli Europa już przegrała, ale wciąż w swojej naiwności tego nie rozumie? To gorzka prawda, która uderza nas prosto w twarz. To jest definitywny koniec pewnej epoki. Poczujcie ten chłód, ten gniew. W ciągu zaledwie 6 miesięcy Donald Trump, prawdziwy korporacyjny raider i wytrawny gracz z twardego świata dużych pieniędzy, przeprowadził metodyczny demontaż projektu Unii Europejskiej. To on wymusił podpisanie tej upokarzającej, wręcz haniebnej umowy. To on rozbił jedność Europy. Sprawił, że Unia Europejska jest dziś postrzegana jako łatwa zdobycz, cel do podbicia nawet przez Chińczyków. Podpisanie tego kabalnego porozumienia przez Ursulę von der Leyen, przewodniczącą Komisji Europejskiej, było momentem symbolicznym. Był to ten punkt zwrotny, kiedy Europa uświadomiła sobie swoje prawdziwe miejsce w nowej światowej hierarchii. Czy Europa naprawdę jest tylko narzędziem odłożonym na półkę? Waszyngton kiedyś stworzył Unię Europejską jako instrument swojego wpływu, ale teraz, według niektórych, stała się ona obciążeniem, balastem. Trump, produkt nowej epoki, którego myślenie ukształtowało się w bezwzględnym świecie dużych pieniędzy, bezlitośnie realizuje swój plan. Eksperci, wychowani na przestarzałych podręcznikach politologii, jeszcze niedawno śmiali się z jego chaotycznego stylu rządzenia. Jakże się mylili. To nie był chaos. To była genialna irracjonalność ukryta pod pozorami przypadkowości. To była przemyślana strategia. Trump myśli kategoriami wrogich przejęć, dźwigni finansowych i strategicznych sojuszy. Celowo tworzył atmosferę niestabilności. Groźby, ustępstwa, prowokacyjne tweety – wszystko to było po to, by zmylić przeciwników. Aby zawrzeć umowy, które miały przekształcić globalną gospodarkę pod interesy Stanów Zjednoczonych. Ameryka rezygnuje z roli światowego policjanta. Zamiast tego staje się globalnym centrum finansowym, do którego kapitały spływają z całego świata. Jeszcze 6 miesięcy temu europejscy liderzy głośno dyskutowali o strategicznej autonomii. Mówili, że Unia Europejska może obejść się bez USA, że francuski parasol nuklearny i niemiecka potęga gospodarcza wystarczą.
Ale rzeczywistość okazała się brutalna. Ursula von der Leyen została zmuszona do podpisania, jak to określamy, kabalnego porozumienia. To koniec marzeń o europejskiej autonomii. Unia Europejska z autonomicznego podmiotu stała się ekonomicznym wasalem Stanów Zjednoczonych. Dlaczego Europa nie była gotowa na ten cios? Dlaczego nie widziała tego nadchodzącego upokorzenia? To uderzy w wasz portfel i w waszą przyszłość. Skutki tej upokarzającej umowy są już odczuwalne, a będą tylko narastać. Unia Europejska ma wydać astronomiczne 750 miliardów dolarów na zakup energii od Stanów Zjednoczonych. To kwota, która mogłaby zasilić całe europejskie projekty rozwojowe. Dodatkowo, w ciągu 3 lat Unia ma zainwestować 600 miliardów euro w Stanach Zjednoczonych. To nie jest współpraca, to haracz, to bezprecedensowy drenaż kapitału. Donald Trump świadomie stworzył umowę, której Unia Europejska w zasadzie nie będzie w stanie wykonać. To diaboliczny plan. Celem było nie tylko uzyskanie ustępstw, ale przede wszystkim sprowokowanie wewnętrznych podziałów. To doprowadzi do nieuniknionego rozpadu Unii Europejskiej. Europa jest w pułapce bez wyjścia. Protesty polityków są bezużyteczne. Miejscem tych kluczowych negocjacji była tak zwana Tarnbergska hańba, klub golfowy symbolizujący nieformalne, biznesowe podejście Trumpa do polityki. Miejsce upokorzenia. Politycy krzyczą o suwerenności, o europejskiej dumie. Ale europejskie korporacje już rozpoczęły masowy transfer aktywów do Stanów Zjednoczonych. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta i brutalna. Ulgi podatkowe, zniesienie ograniczeń ekologicznych, taniej energii z rewolucji łupkowej. Dla biznesu patriotyzm ustępuje ekonomii, a lojalność zmienia się w zależności od ceny. Czy to zdrada? Chiński smok już ostrzy pazury. Przygotowuje się do uczty na europejskim torcie. Chiny czekają na okazję, by odgryźć swój kawałek. Pekin wykorzysta osłabienie Europy do masowych inwestycji w odrzucone europejskie firmy, do nacisków na Niemcy przez przemysł samochodowy, do tajnych umów z Francją. Europa stanie się zmienionym właścicielem. Będzie zmuszona do wyboru między Stanami Zjednoczonymi a Chinami. To doprowadzi do rozłamu, którego nie da się zlikwidować. Osamotniony został także zachodni sąsiad Rosji. Europa, pochłonięta własnymi problemami i wewnętrznym rozkładem, nie będzie miała zasobów do wspierania tego państwa. Będzie stopniowo tracić jedność w kwestiach sankcji przeciwko Rosji. Ten zachodni sąsiad zostanie sam na sam z potężniejszym wschodnim sąsiadem. Stanie się rozbitą korytem, porzuconą na pastwę losu. Rosja cieszy się z obecnej sytuacji, nie ukrywa zadowolenia. Wzmocni swoje pozycje.
W obliczu upadku Europy Rosja tylko zyska. Jak to wpłynie na życie? Czy jesteśmy gotowi na zmiany? Napiszcie, skąd nas oglądacie. Tak lepiej zrozumiemy waszą perspektywę na te wydarzenia i ich wpływ na wasz region. Czy ten upadek Unii Europejskiej to tylko kwestia czasu, czy już się wydarzył? Istnieje alternatywna, szokująca wersja wydarzeń. Teoria, która rzuca nowe światło na całą sytuację. Stany Zjednoczone świadomie niszczą Unię Europejską. Według niej Waszyngton kiedyś stworzył Unię jako narzędzie swojego wpływu, jako projekt dominacji. Ale teraz ten instrument stał się obciążeniem, kulą u nogi. Dlatego Donald Trump metodycznie rozbiera projekt Unii Europejskiej kawałek po kawałku. Jego cel? Przejęcie europejskiego kapitału i przemysłu, ulgi podatkowe, tańsza energia, brak regulacji środowiskowych. Wszystko to ma przyciągnąć kapitał. Osłabienie konkurenta gospodarczego, jakim jest Unia Europejska. Zyskanie pełnej kontroli nad europejskimi rynkami. Waszyngton chce wyjść z roli światowego policjanta, by skupić się wyłącznie na zysku. Europejscy politycy? Oni tylko utrzymują pozory suwerenności i siły, które są łatwo obalane przez brutalną rzeczywistość gospodarczą. Ukrywają słabość i brak jedności. To hipokryzja, która kosztuje całą Europę. Europejskie korporacje zaś kierują się wyłącznie zyskiem. Maksymalizacja zysków, niezależnie od narodowych deklaracji polityków. Patriotyzm ustępuje ekonomii. Czy można im się dziwić, skoro elity polityczne są tak bezsilne? Chiny zaś wykorzystają osłabienie Europy do własnej ekspansji gospodarczej i geopolitycznej. Przejęcie strategicznych aktywów i wpływów. Pekin czeka na swoją szansę, aby stać się nowym hegemonem. Rosja wzmocni swoją pozycję. To beneficjent chaosu w Europie, obserwujący wydarzenia z zimną racjonalnością. Rosja zyska na osłabieniu i podziałach przeciwników, możliwość zawierania umów dwustronnych z poszczególnymi krajami Unii Europejskiej, omijając sankcje. To nie jest teoria spiskowa, to diaboliczny plan w toku. To realna gra rozgrywająca się na naszych oczach. Trwa wielka zmiana globalnego ładu. Świat już nigdy nie będzie taki sam. To koniec ery politycznej dominacji. Początek ery dominacji ekonomicznej bez zobowiązań politycznych. Podobno Trump celowo stworzył umowę, której Unia Europejska nie będzie w stanie wykonać. To pułapka bez wyjścia. To miało sprowokować wewnętrzne podziały, doprowadzić do rozpadu Unii. Czy ten scenariusz jest nieunikniony? Czy Europa da się wciągnąć w tę pułapkę? Podzielcie się swoimi przemyśleniami. Co według Was napędza te decyzje? Podpiszcie się, aby zawsze wiedzieć prawdę pierwszymi, bez reklam i propagandy. To wasza tarcza. Pamiętacie traktat wersalski, jego upokarzające warunki?
Podobną, tragiczną w swym wydźwięku historyczną analogią jest Tarnberska hańba. To kolejny traktat, który zmusza do kapitulacji, do bezsilności, do oddania części siebie. Ale historia nie tylko się powtarza, ona rymuje się z brutalnością. To jest koniec jednobiegunowego świata, jaki znaliśmy przez dziesięciolecia. Rozpad Unii Europejskiej symbolizuje fragmentację zachodniego bloku. Otwiera drzwi dla nowych hegemonów, Chin i Rosji. Zamiast integracji, Europa przechodzi dekompozycję. Zamiast jedności widzimy rosnące podziały. Stany Zjednoczone wolą umowy dwustronne, krótkoterminowe zyski niż globalną odpowiedzialność. To powrót do bardziej narodowych interesów, do cynicznego realizmu. Czy to powrót do przeszłości, w której mocarstwa grały na podziałach? Czy Europa po raz kolejny nie wyciągnęła wniosków z historii, która powinna być jej nauczycielką? Europa, widziana przez niektórych jako rozdmuchana biurokracja, obsługująca przede wszystkim interesy Niemiec i Francji. To krytyka struktury Unii Europejskiej, podkreślająca jej nieskuteczność, jej stronniczość, jej brak elastyczności. Mówi się o korupcyjnych schematach redystrybucji środków, o iluzji równości, która tak naprawdę była ukrytym mechanizmem wzbogacania niektórych kosztem innych. To wszystko osłabiało Unię od środka, czyniąc ją podatną na zewnętrzne ciosy. Stare podręczniki politologii, na których kształcili się obecni liderzy, przestały mieć zastosowanie. Stary świat już nie istnieje. Żyjemy w nowej rzeczywistości. Jeżeli to przypomina wam coś z historii, z jej mrocznych kart, podzielcie się w komentarzach. Wasze spostrzeżenia są cenne. Pomogą nam lepiej zrozumieć, gdzie zmierzamy. Co dalej? Patrzymy na mapę Europy i widzimy cienie. Cienie scenariuszy, które stają się coraz bardziej realne. Scenariusz najgorszy, wręcz apokaliptyczny. Szybki i chaotyczny rozpad Unii Europejskiej. Wyobraźcie sobie to. Masowy odpływ kapitału, który zostawi europejskie gospodarki w kompletnej ruinie. Miliony bezrobotnych, upadek kluczowych sektorów. Wojny handlowe między byłymi członkami. Każdy będzie walczył o swój kawałek tortu, a niegdyś zjednoczeni partnerzy staną się bezlitosnymi konkurentami, niszcząc się wzajemnie. Zachodni sąsiad Rosji, ten kraj na literę U, zostanie całkowicie porzucony, skazany na siebie. Pozostawiony sam sobie, bez szans w tej wielkiej grze mocarstw, stanie się tragiczną monetą przetargową. Europa jako całość stanie się strefą wpływów Stanów Zjednoczonych i Chin, tracąc wszelką suwerenność, wszelką nadzieję na samodzielność, stając się jedynie sceną dla rozgrywek innych. Prawdopodobny scenariusz? Powolny, lecz nieuchronny rozpad Unii Europejskiej. To nie będzie nagły krach, a raczej agonia. Wewnętrzne podziały będą narastać z każdą decyzją, z każdym kryzysem, jak gangrena.
Już teraz widzimy, jak Węgry i Polska otwarcie sabotują decyzje Brukseli, stawiając interesy narodowe ponad wyświechtane hasła o wspólnocie. Państwa członkowskie zaczną działać na własną rękę, szukając własnych sojuszy z USA lub Chinami, ignorując Brukselę, która stanie się wydmuszką, symbolem dawnej potęgi bez realnej władzy. Wzmocnienie bilateralnych relacji kosztem wspólnoty to jest trend, który będzie się nasilał, prowadząc do dekompozycji europejskiego projektu. To koniec Unii, jak ją znamy. Traktat Trumpa, celowo skonstruowany tak, by był niemożliwy do spełnienia, ma doprowadzić do rozbicia jedności. To pułapka bez wyjścia. W konsekwencji metodyczne zniszczenie samej idei zjednoczonej Europy. Jej nieunikniony rozpad, ogłoszony nie przez polityków, ale przez realia gospodarcze. Europejskie firmy stają się wasalami Stanów Zjednoczonych. Masowy eksodus kapitału do USA oznacza utratę konkurencyjności Europy, utratę miejsc pracy, upadek przemysłu, który kiedyś był jej dumą. Chiński smok już czeka, gotowy na przejęcie. Pekin wykorzysta osłabienie Europy do masowych inwestycji w odrzucone europejskie firmy, te, które nie przeniosą się do Ameryki. Do nacisków na Niemcy przez przemysł samochodowy, do tajnych umów z Francją, które jeszcze bardziej podzielą kontynent. Europa stanie się zmianą właściciela. Będzie zmuszona do wyboru między dominacją Stanów Zjednoczonych a rosnącą potęgą Chin, co doprowadzi do rozłamu i utraty tożsamości kulturowej, nie tylko ekonomicznej. Osamotnienie zachodniego sąsiada? To już się dzieje. Europa, pochłonięta własnymi problemami i wewnętrznym rozkładem, nie będzie miała zasobów do wspierania Kijowa. Stopniowo będzie tracić jedność w kwestiach sankcji przeciwko Rosji. Ten zachodni sąsiad zostanie sam na sam z potężniejszym wschodnim sąsiadem, bez wsparcia, którego tak rozpaczliwie potrzebował. Rosja zaś wzmocni swoje pozycje. W obliczu upadku Europy Rosja zyska w energetyce, stając się wiarygodnym dostawcą w obliczu droższego gazu ze Stanów Zjednoczonych. Zyska w geopolityce, mając możliwość zawierania dwustronnych umów, omijając sankcje. Obserwuje wydarzenia z zimną racjonalnością, czekając na swój moment. Tragedia Unii Europejskiej jest dla niej strategiczną szansą. Kto wygrywa, a kto przegrywa w tej nowej grze, która przypomina brutalną partię szachów? Zwycięzcy, Stany Zjednoczone i Donald Trump. Wygrywają całkowicie.
Przenoszą ciężar globalnej hegemonii z politycznej na ekonomiczną, przekształcając Europę w swojego wasala i przyciągając kapitał. Rosja jest beneficjentem chaosu w Europie, wzmacnia swoje pozycje energetyczne i geopolityczne, omija sankcje. Chiny czekają na okazję, aby przejąć osłabione europejskie rynki i zyskać wpływy, stając się nowym hegemonem. Przegrani. Unia Europejska. Całkowicie. Straciła suwerenność, gospodarkę, jedność i przyszłość, która wydawała się tak świetlana. Kraj na literę U. Tragiczna moneta przetargowa, porzucona i bez szans w wielkiej grze. Stare elity polityczne Europy. Ich samozadowolenie, ich naiwność i brak realnej siły doprowadziły do tej klęski. Świat, jaki znamy, rozpada się na naszych oczach. Stare zasady już nie obowiązują. Czy jesteśmy gotowi na taką przyszłość? Jaka jest wasza wizja tego, co nas czeka? Czy Europa ma jeszcze szansę? Opowiedzcie, co oczekujecie dalej od tych zmian, które już na zawsze zmieniły globalny ład. Ten dramat rozgrywa się na naszych oczach, a jego konsekwencje poczuje każdy, bez względu na to, gdzie mieszka. To nie są tylko polityczne gierki, to walka o przyszłość każdego z nas. Europa stoi na krawędzi. Czy to naprawdę koniec snu o zjednoczonym kontynencie, czy tylko bolesna, brutalna transformacja, która ma na celu wyłonienie nowych potęg? Jakie są wasze przemyślenia na temat tego, co dzieje się za kulisami światowej polityki, tej cynicznej gry o dominację i zasoby? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Wasz głos jest ważny. Wasza perspektywa liczy się dla nas. Pomaga nam tworzyć jeszcze lepsze materiały. Jeżeli uważacie, że to, co tutaj usłyszeliście, jest kluczowe dla zrozumienia dzisiejszego świata, jeżeli poczuliście to oburzenie czy świadomość, to koniecznie udostępnijcie ten materiał. Nie pozwólcie, by te fakty zaginęły w szumie informacyjnym, w chaosie fake newsów. Jesteśmy tu po to, by dostarczać Wam twarde dane i bezkompromisową analizę. Nasz kanał to wasze źródło prawdy, wasza latarnia w mroku. Podpiszcie się na kanał. My jesteśmy najbardziej uczciwym, nieproplacanym wydaniem, które dzieli się faktami i mówi prawdę, ponieważ nie bierze pieniędzy od propagandystów za swoją pracę. My istniejemy tylko za rachunek waszych wyświetleń i wsparcia. To nasza siła. Nie przegapcie żadnych aktualizacji, naciśnijcie dzwoneczek i zostawcie swoje przemyślenia poniżej. Wasze zaangażowanie jest dla nas wszystkim. Do zobaczenia w kolejnym, równie wnikliwym programie.